Kurwa! Ale pierdoły piszą w tych horoskopach. Ciekawe, co ten czerwony debil robi.
Ale się najebałem. Mam nadzieję, że trafię do tego żółtego ciula. O kurwa, o. To chyba tutaj. Dobra. Pizza chuju.
Co się tam dzieje? Coś gwizdże mi znowu pod oknami?
To tylko ja, twój ukochany sąsiad.
Przecież kurwa euro się skończyło, to sędziowie? Spalony był? A, spalony to faktycznie, bo nie ma co ten.
O kurwa, ale przyciąg.
Ła, gazeta mnie atakuje! O, co to duchy? Duch starej tego cymbała. Że wypierdolaj mi, ty poczwaro szatańska, wy...
Ej, to ja, ty debilu.
A, dobra, spoko. No zamknij te drzwi, bo jest przeciąg.
No to kurwa zamknij te drzwi balkonowe, no.
Pieprz się, po co tu wbiłeś? Co to za buty se kupiłeś?
No zobacz.
Co to za gówno? Kasa jakaś?
Jest pianino dla Żydów.
Żydowskie pianino? Mi to na kalkulator przerośnięty wygląda.
No. Nie no, żartuję, to jest drukarka, będziemy drukować pieniądze.
Coś z moim telefonem zrobił kartoflu.
Teraz kurwa lepiej kup se komórkę, a nie jakiś stary telefon będziesz używał.
No i, kurwa, znowu przeciąg. Jezu. Czy on w ogóle używa mózgu? Czy po prostu ktoś mu tam nasrał?
Pierdolę, to trzeba wyjebać. Tutaj damy tą drukarkę i zobaczymy, czy będzie to działać. To będzie przesyłanie pieniędzy na grubą skalę. Ale najpierw wyślę zdjęcie jego mamy. Ale krzywa ta matka, cała owłosiona. Dobra. Wysyłamy.
No ciekawe, jak to działa? O, działa! Co mi kurwa, zdjęcie swojej starej przysłał? Bo ja pierdolę, mogłaby się ogolić. No ale dobra, jak już to tak, to rodzinka w komplecie obok tego debila ma zdjęcie z Zakopanego na stoku. Nie wiem jak to działa. Dobra, no to wyślemy mu jego podobiznę. Może pamięta o tym, dobra, odpalamy. Cyk, cyk, cyk i wysłamy. O, chyba się spieprzyło, nie wiem co to było. No nic, trzeba tego fujarę zawołać. Ej, sąsiad!
Kurwa, zaś te cygany tutaj przyszły.
Tu kurwa debilu, do mnie chodź, zjebało się to gówno żeś mi kupił.
Dobra, już idę. Hop. Dzień dobry.
No zobacz, kurde, to jest jakieś zepsute dziadostwo chińskie żeś mi kupił.
Sąsiad, coś ty odpierdolił razem z ramką, kurwa.
No a coś, no a co?
Popierdoliło cię.
No przecież tak to się chyba wysyła, nie?
To ino papier się wysyła, a nie. Widzisz? Dobra, idę zobaczyć, czy działa.
Aha, dobra, już kumam. No dobra.
Chodź.
Hop, hop, hop. O.
Ty się najebany, czy ja?
Nie, ty jesteś. Od ciebie wali zawsze gorzało.
Nie, bo ja. Widzisz, sąsiad? Działa.
I to jeszcze tanio. O, fajnie ty. Tylko czemu czarno-białe? Nie masz kolorowego tuszu?
Nie, nie mam.
O, ty pornuski oglądasz, świntuchu, i kotki.
To nie są pornuski, tylko samochodziki.
Dobra, to ja zobacz, co tam to gówno wydrukuje.
Dobra, ja też idę.
O Jezu, ale było fajnie.
Zaś się wyjebałeś.
No, a ja to już nie te czasy. Ja nie mogę. No nie, no weź, ja go zaraz pierdolę drabiną. Panie, co tu się dzieje? Firanki mi wpierdala.
Masz nożyczki. Dobra, zaraz tutaj trzeba to uruchomić.
Ty, ale fajna sprawa, ty.
Ty, ale zajebiste, no.
Gardiny w samochody. Czegoś takiego jeszcze świat nie widział. To jest, człowieku, pomysł na biznes.
Zajebiste.
A wiesz, jak to my mamy głowę do biznesu, nie?
Te, to robimy teraz następną, nie? Firankę.
Dobra, to ja sobie przyozdobię.
O kurwa! Oddawaj mojego kwiatka, ty kurwa, głupia drukarko.
Dobra, to zobaczymy. Teraz będę miał w samochodziki i drugą też. Co to za gówno mi wydrukowało?
Kurwa, mój biedny kwiatek. I co ja teraz zrobię? A wpierdolę go z powrotem do doniczki. Na pewno urośnie.
Ach.
Ni chuja, chyba jednak nie.
Ach.
Ale ja mam pomysł. Uratuję cię. Nie martw się, Stefan. O, teraz. Kurwa. Pogrywasz ze mną w chuja, zaraz to... Czekaj.
Dobra, no w sumie w kwiatek też może być, nie wyglądasz tak pedalsko. Pasuje. Dobra. Ej, co tam się dzieje?
Trzeba tu wypierdolić dziurę w ścianie, bo jest za krótki kabel.
Dopiero co cyganów wyplewiłem, a to znowu mi się dobierają do drzwi, znaczy do ściany.
Za krótki kabel był, sąsiedzie.
Tyś jest debil, sąsiad.
Słyszysz? Za krótki kabel.
Weź, wyemigruj stąd. Nie tak, w poprzek.
O, teraz.
No, o, dobra jest, śmiga.
O.
No i po co kwiatki?
Masz tutaj.
No fajnie, chciałbym takie mieć, a może jakieś cycki tu wreszcie będą. Ale nie, w sumie te kwiatki też są ładne.
I co, wybrałeś sobie, jakie kwiatki chcesz na firance?
A to by się nie chciało iść naokoło? To by się nie chciało iść naokoło, tylko się musiałeś wpierdolić do mnie przez ścianę.
Te kwiatki są zajebiste i te też. Nie umiałeś wybrać.
Ja o kozie, ono wozie i chuj.
Patrz. Tutaj to skleimy. Złączymy. Patrz, jakie będziesz miał zaraz, kurwa, zajebiste firanki. Takich firanek nawet...
Ja, to jest, po pierwsze to jest obrus, a po drugie to trzeba go pociąć, bo się nie zmieści, ty, tu stały sapało.
Wszystko działa.
No fajnie mi to wyżygało, tylko to trzeba podpasować srajtasiemką, patrz, o. Cyk, cyk, człowieku i możemy tworzyć nowe te wyposażenia wnętrz.
No i zajebiście, to teraz mam pomysł. Zrobimy sobie zdjęcie i...
A po co kręcić jak od razu możemy, po co zdjęcia jak możemy pornusa nakręcić, sąsiad?
Nie, nie, przesuń się lepiej tam. O, tutaj, tu.
Co mnie macasz? Czuję się jak pedał.
Mam zajebisty pomysł. Zrobimy sobie zdjęcie, wydrukujemy i oblepimy sobie tym cały pokój.
Aha. Tyś jest chyba chory psychicznie. No ale dobra, to zróbmy to.
Nie.
Lecimy po kolei, tu taśma. Człowieku, i znowu robimy masową produkcję.
Sąsiedzie, jak później przejdziemy do produkcji pieniędzy i nas złapią, no to wszyscy pomyślą, że jesteśmy pierdolnięci i nas wypuszczą.
Jakby nas złapali za podrabianie pieniędzy.
No w sumie siedzenie w zawiasach, przynajmniej mam zajebisty pokój, człowieku. Teraz się Castorama może od nich uczyć, nawet możemy drukować koszulki i biznes otworzyć.
No i zajebiście.
<laughs> Fajną masz koszulkę.
Dzięki.